Cały czas wojujemy i pchacie wy, politycy, nas do wojny z Ukrainą. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy to jest sprawa szantażu, czy czego. Troszczycie się bardziej o Ukraińców niż o Polaków.
Halo, jestem tu. Czy może pan powiedzieć o biciu dzieci? Czy może pan powiedzieć o biciu... Halo, moment, jestem tu. Nie, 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 chwileczkę, chwileczkę. Wie pan, nie, nie, a nie, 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 nie. To jak pan mnie łapie za słówka, to jest okej. A jak ja próbuję zanalizować pana wypowiedź, to jest oczywiście od razu Rozalka ola Boga, nie w szczepionkę. Po kolei.
Minęło półtora roku i nie zmieniło się nic.
Gdzie?
Moment. Pytanie, złączył się pan z Tuskiem. Jest pan prawdziwą trzecią nogą jego, jak to
Proszę o pytanie.
To po kolei pewnie, tak? Bo chodzi o nagłośnienie, więc musimy się wspomóc mikrofonem.
Panie Szymonie, mam takie pytanie związane z ekonomią. Z większością spraw się z panem zgadzam, ale chodzi mi o to, że fajnie promujecie, obniżyliście składkę zdrowotną przedsiębiorcom, a co z pracownikami etatowymi? Co macie dla nich? Ja na przykład jestem teraz na drugiej skali podatkowej. Płacę wciąż 9% składki zdrowotnej. Dla mnie jest okej, mogę tyle płacić. Ale do tego dochodzi jeszcze obciążenie podatkowe. Płacę full składek emerytalnych, full składek <clears throat> zdrowotnych. Powiedzmy, przejdę na emeryturę, ja nawet 13, 14 nie dostanę. Ktoś, kto pracuje na JDG, dostanie, bo będzie płacił najniższą składkę.
Ale co dostanie? A, emeryturę.
Emeryturę, powiedzmy, prawda? 13, 14, bo będzie poniżej progu.
Tak, tak.
Co ja dostanę z tego, że ja staram się uczciwie pracować?
Wie pan, ja też pracuję od 1,5 roku pierwszy raz w życiu na etacie. Powiem szczerze, jest to doświadczenie też ciekawe z tej strony, że ja na przykład, bo ja całe życie miałem firmę, mam zerowy staż pracy, tak? Na przykład, bo na przykład moje państwo uważa, że jak ktoś jest przedsiębiorcą, to po prostu nie pracuje, tak? Pracuje ten, kto pracuje na etacie. I z całym szacunkiem dla pracujących na etacie, bo ja wiem, ile ja teraz odprowadzam składek, podatków i wszystkich rzeczy, oczywiście moje wynagrodzenie jest zupełnie inne. Natomiast wie pan, trzeba wszystko robić po kolei, na ile budżet pozwala. Jest już zapowiedź ministra finansów obniżenia, czy raczej podniesienia kwoty wolnej od podatku w 2027 roku do 60 tysięcy. Zgodnie też z obietnicą, którą złożyła Platforma Obywatelska. To ruch w dobrą stronę. Jeżeli będziemy w stanie zapewnić finansowanie takie, a nie inne ochrony zdrowia, ale do tego ja uważam, że trzeba jednak zmienić, znaczy przede wszystkim wymyślić system ochrony zdrowia, a nie tylko dolewać. Możemy rozmawiać o obciążeniach również osób pracujących na etacie. To prawda.
To nie jest tak, że tu są lepsi, tu są gorsi. Zawsze jest coś za coś. Pracujący na umowie o pracę ma jednak trochę większe gwarancje związane z zatrudnieniem, ze zwolnieniem, z urlopem. Ja pamiętam, co miałem będąc na JDG, nie było żadnego urlopu, zwolnienie było no, absolutnie symboliczne, po prostu nie mogłeś chorować. Jeżeli chorowałeś, to po prostu nie wystawiałeś faktur, nie jeździłeś, nie robiłeś zleceń i nikt ci, no co ci ZUS wypłacał? 200 zł, 300, więc tu i jeden podejmuje ryzyko, drugi podejmuje ryzyko. Rozumiem, że ma pan poczucie niesprawiedliwości związane z tym, że etatowcy, że dostali, mają te 300 czy 400 zł mniej od przyszłego roku na składce prowadzący działalność, a etatowcy tego nie dostali. Natomiast my oczywiście też widzimy etatowców i mamy pełną świadomość tego, że o tym też trzeba będzie zrobić rozmowę i przeprowadzić jakieś działania w tej sprawie. Natomiast one są wszystkie pochodną jednak sytuacji budżetowej, dlatego naszym wielkim zadaniem jest to, żeby, i to nie jest, wie pan, wykręt, co ja teraz mówię, dlatego że często mówię też o tym, że są dwie strategie, w domu też tak mamy, radzenia sobie z problemem za małej ilości środków. Albo więcej oszczędzać, albo więcej zarabiać. Można czasami wdrażać je naraz. My nie jesteśmy tylko w sytuacji w państwie polskim teraz, w której mamy tylko więcej oszczędzać. My musimy więcej zarabiać. My musimy tymi na przykład 180 miliardami, które mamy na obronność, nakręcić gospodarkę. Jeszcze 85 miliardów weźmiemy z mechanizmów Unii Europejskiej. Wtedy będzie więcej pracy, więcej podatków, więcej w budżecie i więcej możliwości luzowania obciążeń dla osób takich jak pan. To jest proces. To się nie stanie z dnia na dzień. Natomiast wiem, widzę, słyszę i wydaje mi się to, co pan mówi, bardzo ważne, bo tych ludzi są w Polsce miliony.
Teraz tutaj.
Nie będziemy się widzieć. Dzień dobry, Mariusz Rogowski się kłania. Takie pierwsze pytanie mam, ciekawość po prostu. Po co panu jest parasol, jak nie będzie padało, a u nas nie kradną?
Nie rozumiem?
To pana z ochrony.
A takie pytanie jakieś bardziej merytoryczne?
A, to wie pan, to pytanie do Służby Ochrony Państwa, nie do mnie.
Dobra, to takie...
Ja nie odpowiadam za stylizację funkcjonariuszy.
Proszę pana, wysłuchałem z uwagą to, co pan powiedział, czyli mówi pan to, co zawsze się mówi. Populizmy, nic szczególnego, nic konkretnego, po prostu no, to, co wszyscy mówią.
Dziękuję za tę recenzję. Tak.
Natomiast brakuje mi u pana czego?
Mhm.
Nacisku na suwerenność, której nie mamy.
Dobrze, to w takim razie...
Bo pańska żona jest pilotem. Wie pan doskonale, że bez zgody Stanów Zjednoczonych nie możemy nawet wyszczelić rakiety z samolotu F-16 czy F-35. Wie pan o tym doskonale. My nie mamy żadnej suwerenności, to po pierwsze.
No.
Po drugie, cały czas wojujemy i pchacie wy, politycy, nas do wojny z Ukrainą. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy to jest sprawa szantażu, czy czego. Troszczycie się bardziej o Ukraińców niż o Polaków.
Bardziej o Ukraińców niż o Polaków. 800 plus. To, że nas okradają, to, że nas, no to proszę mi pozwolić skończyć. To, że nas okradają Ukraińcy, po kilka paszportów mają, a my płacimy, bo nikt tego nie kontroluje.
Dobrze, no.
Takie mamy dziadowskie państwo. Brakuje suwerenności, nie ma wolności. Pan by chciał ustawą blokować dzieciom telefony, a niech pan pomyśli może o tym, żeby dać wolność rodzicom wychowywania. Pan ubolewa nad tym, że rodzice w taki czy taki sposób... Proszę? Czego klapsów? Ale nie rozumiem.
Dobra, możemy porozmawiać? Halo, halo, możemy porozmawiać?
Bardzo proszę o konkretne pytanie.
Możemy?
Pan poseł mnie zaczepia.
Bardzo proszę o konkretne pytanie.
Nie.
Bije dzieci po dupki, słuchajcie.
Już? Skończył pan, czy zada pan to pytanie w końcu?
Jeszcze raz? Może pan powiedzieć? Przepraszam, przepraszam, halo, jestem tu. Czy może pan powiedzieć o biciu dzieci? Czy może pan powiedzieć o biciu... Halo, moment, jestem tu. Czy może pan powiedzieć o biciu dzieci to, co pan powiedział przed chwilą?
To pan mi mówi coś o biciu dzieci.
A co pan powiedział o biciu dzieci?
No nie wiem, że chłop mnie zaczepia o bicie dzieci.
Aha, okej, to już rozumiem, że to jest inna kwestia.
No nie wiem, takie mi zadaje pytanie tendencyjne.
Powiedział pan, że Polska nie ma suwerenności i że Ukraińcy nas okradają, tak?
I wolności, tak.
Dobrze. To teraz tak, to proszę.
A jeszcze jedno pytanie, bo jeszcze ubolewamy nad wojną w Ukrainie. A co pan, dlaczego na przykład Sejm nie potępi pana Netanyahu, czyżbyśmy byli za wąsy w uszach, żeby się tak boimy tego, żeby prawdziwego mordercę od czasów II wojny światowej, nawet większego niż Hitlera, nawet nikt tego nie potępi.
Mhm.
Natomiast Ukraińcy najbiedniejsi na świecie są, chociaż jako jedyni Polska, jako jedyni, czyli Europa, wykluczamy Rosję z rozmów. Cały świat we współpracuje, tylko Europa nie.
Biedna Rosja, kochana Rosja, prawda?
Ale no to...
Ojej, ojej, biedny Władimir Władimirowicz.
Dziękujemy za pytanie. Dziękujemy bardzo.
Wie pan co? Bardzo, bardzo precyzyjnie opisał pan to, co ja powiedziałem. Teraz ja opiszę precyzyjnie to, co pan powiedział. To jest stek bzdur. Zaczynając po kolei. Nie, nie, nie. To, co pan powiedział, to jest stek bzdur. Po kolei. Po pierwsze, ma pan dziwną skłonność do nadużywania wysokich kwantyfikatorów. Wszyscy, nigdy, zawsze, żadnej i tak dalej, i tak dalej. No ale pan powiedział, żadnej suwerenności nie mamy. To ja powiedziałem?
Nie mamy suwerenności.
No ale powiedział pan, że żadnej nie mamy suwerenności. Że Ukraińcy nas okradają, rozumiem, że wszyscy. Że nie spotkał pan takiego, co nas nie okrada, tak?
Bo odpowiada pan jak pan chce.
Aha. Nie, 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 nie.
No jak zwykle, jak polityk.
Chwileczkę, chwileczkę. Wie pan, nie, nie, a nie, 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 nie.
Czyli chwyci pan się czegoś,
To jak pan mnie łapie za słówka, to jest okej. A jak ja próbuję zanalizować pana wypowiedź, to jest oczywiście od razu Rozalka ola Boga, nie w szczepionkę. Po kolei. Polska ma pełną suwerenność. Pełną suwerenność. Nie wiem, kto pana uczył i kto pana informował w sprawie procedur użycia broni, rules of engagement w polskich siłach zbrojnych. Nie wiem, kto pana uczył. Ruscy pana uczyli? Kto pana uczył? Bo ja, wie pan, ja powiem panu, gdzie ja ostatnio... Halo! Da mi pan coś powiedzieć?
Słuchałem ostatnio tego rodzaju wypowiedzi, wie pan, gdzie w kremlowskiej telewizji, gdzie mówiono, Polska nie ma żadnej suwerenności, zobaczcie, oni muszą Amerykanów pytać, czy rakietę mogą odpalić. Echo, echo, wie pan, mamy oczywiście, że mamy suwerenność. Jesteśmy członkiem Sojuszu Paktu Północnoatlantyckiego. Jak panu coś mówi Centrum Operacji Powietrznych, to pan będzie, jak pan sobie to doczyta, to pan będzie wiedział, kto w Polsce wydaje decyzję w sprawie użycia broni przez pilotów lotnictwa taktycznego. Oczywiście, że mamy pełną suwerenność i oczywiście, że są takie momenty, w których jako członkowie Paktu Północnoatlantyckiego konsultujemy użycie broni przez naszych żołnierzy, jeżeli miałoby do niego dojść, z sojusznikami. Dlaczego? Dlatego, że obowiązuje nas wszystkich artykuł 5. I jeżeli następuje zaangażowanie zbrojne z naszej strony, oznacza to konsekwencje w postaci zaangażowania zbrojnego pozostałych krajów Paktu Północnoatlantyckiego. I to jest abecadło dotyczące bezpieczeństwa. Myśmy suwerenności nigdy tyle nie mieli, ile mamy teraz, z naszą pozycją, z siłą naszych sił zbrojnych. Może się pan uśmiechać, rozumiem, że niektórych może to bawić, ale niestety tak jest. Druga rzecz, o której pan wspomniał, to ta, że nie mamy, że Ukraińcy nas okradają i po co nas pakujemy w wojnę na Ukrainie. Wytłumaczę to panu najprościej, jak potrafię. Ukraina dzisiaj została napadnięta przez agresora. Który to agresor napadł na Ukrainę nie dlatego, że miał taki humor, tylko dlatego, o czym otwarcie mówi, że zamierza przebudować architekturę bezpieczeństwa w Europie. Co się kryje pod tymi pięknymi słowami? Odbudowa Układu Warszawskiego i NATO, w której to my powinniśmy się znaleźć, zdaniem Putina, po ruskiej, a nie po zachodniej stronie. Jeżeli mnie pan pyta, gdzie wolę być, na Zachodzie czy w Sowietach, wolę na Zachodzie. Rozumiem, że są inni również na tej sali, którzy mają inne zdanie. Ja pozostanę wierny swoim przekonaniom. Mówi pan, pchamy wojnę na Ukrainie. Ukraina dzisiaj toczy wojnę z Putinem, płacąc krwią, nie tylko pieniędzmi, po to, żebyśmy nie musieli nigdy toczyć wojny z Putinem. To nie wiem, co pana tak śmieszy. Śmierć tych dzieciaków w Krzywym Rogu? Pan ma w ogóle serce? Pan w ogóle ma jakieś ludzkie odczucia, kiedy pan patrzy na takie zdjęcia? Czy pana stać tylko na to, żeby się śmiać nad krwią tych przedszkolaków? Bo ja tego nie jestem w stanie zrozumieć, wie pan? A jaką manipulacją? To Putin mówi, że to jest manipulacja. Pan po prostu przedstawia ruską propagandę. 1 do 1. Przecież Ruscy mówią od samego początku, od pierwszego ataku na Ukrainę, mówią, że to jest wszystko zmanipulowane, że to są wszystko... Pan mówi jak Ławrow. Pan mówi dokładnie jego słowami. Dziwię się, że ma pan odwagę to mówić jako Polak. Natomiast jeszcze jedna rzecz, która tutaj musi wybrzmieć. Ukraińcy nas okradają. Gdzie nas okradają? Przynosząc 15 miliardów do polskiego budżetu, 80 parę procent z nich pracuje. Ja też mam swoje przejścia z niektórymi obywatelami Ukrainy, którym wynajmowałem mieszkanie, z którymi się spotykałem na swojej trasie. Ale nigdy nie przyszłoby mi do głowy, żeby mówić, że Ukraińcy nas okradają.
Jest dokładnie odwrotnie. Oni płacą dzisiaj do naszego budżetu składki. Pielęgniarki z Ukrainy wypełniają dziurę w naszych szpitalach. Salowe, które nas obsługują w tych szpitalach, to Ukrainki, a nie Polki, bo nie miałby nas kto przewracać dzisiaj na drugą stronę. Więc drogi panie, naprawdę rozmawiajmy o faktach. Natomiast naprawdę proszę mi wybaczyć, ale jeżeli pan, kiedy mówię panu o tym, że 9 dzieciaków zginęło w Ukrainie od ruskiej bomby, uśmiecha się, chichocze i opowiada, że to jest manipulacja, to z kim mam do czynienia?
Co pan mówi? Sposób, jaki pan to przedstawił.
Niech pan powie wprost, Ruscy panu płacą, czy jest pan wolontariuszem? Ale proszę to powiedzieć wprost. Proszę to powiedzieć wprost. Powtarza pan to, co mówi Ławrow. Niech pan to powie wprost. Ja pytam, jeżeli pan nazywa to, co widzimy, no to proszę odpowiedzieć, proszę bardzo.
Powiem, proszę mi pozwolić. Ja jestem normalny, po prostu normalny.
Ale ja też.
To niech mi pan powie, dlaczego w momencie wybuchu wojny na Ukrainie wszystkie rosyjskie telewizje zostały wyłączone. Jesteśmy tylko
I nie ma pan dostępu do Russia Today. Ojej, i do Sputnika.
możemy, nie, pan mówi, że jest rosyjska propaganda. Skąd ja mam tą propagandę? Z TVN-u.
Ojej, i tęskni pan za Sputnikiem.
Nie, nie.
No to ale to co się pan martwi, że ruskie telewizje zostały wyłączone?
No bo przecież pan powiedział, że propaganda rosyjska, a skąd my mamy ją brać, skoro nie mamy dostępu do niej?
Przecież to jest... A bo my, proszę pana,
Tylko z TVN-u.
proszę pana, powiem panu pewną życiową obserwację. Jeżeli coś jest zielone jak żaba, kumka jak żaba, skacze jak żaba, to jest to prawdopodobnie żaba. Jeżeli ktoś mówi jak Putin, myśli jak Putin i uśmiecha się wtedy jak Putin, to prawdopodobnie jest to Putin, tak? A nie Kościuszko. O, i tu mamy jasność.
Prosimy o następne pytania.
Może przejdźmy dalej, bo zdaje się, że się tu nie dogadamy. Polska jest suwerennym krajem. W Ukrainie dzieje się absolutna zbrodnia i tragedia. Polska jest odpowiedzialnym sojusznikiem. Nikt wojny nie zaprasza na terytorium Rzeczpospolitej, a Putin musi zostać powstrzymany w Ukrainie, żeby nigdy więcej nie przyszło mu do głowy sięgać po kogokolwiek innego. Kropka.
To przejdźmy może do następnego pytania, bo ja mam tutaj pana.
No nie, wygodniej mi będzie.
Decydują organizatorzy, na pewno będziemy mieli okazję jeszcze porozmawiać.
Nie, niech będzie. Dzień dobry. Krzysztof, Nowy Sącz. Nie wiem, większość tu może jest pana fanów, ale ja jestem, na pewno na pana nie zagłosuję.
Dobrze.
Bo się przejechałem. Ja, a zwłaszcza moja żona, która nawet dzisiaj do pana nie przyszła tutaj. Pamiętam, jak pan przed wyborami parlamentarnymi przyjechał do Sącza. Wtedy, kiedy Tusk wyprowadził ludzi w obronie pani Joanny, która sobie żelki z majtek wyciągała i wielce była poturbowana przez policję i tak dalej.
Zaraz, zaraz.
Już.
Poprosiłbym o pytanie, a nie o pana opinię na temat osób, o których niewiele wiem.
Już, już, już. Już, już. Dobrze, dlatego się na panu zawiodłem.
Dobra?
Obiecywał nam pan zmianę w polityce. Obiecywał pan, że będzie inaczej. Minęło 1,5 roku i nie zmieniło się nic.
Gdzie?
Moment. Pytanie, złączył się pan z Tuskiem. Jest pan prawdziwą trzecią nogą jego, jak to się...
Proszę o pytanie.
Dlaczego pan nie wykorzystał tego momentu, tego 1,5 roku, żeby rzeczywiście się przeciwstawić Tuskowi?
Ja panu chętnie odpowiem.
Dziękuję.
No, no.
Pamiętam, jak było powiedzenie takie między Kaliszem a Kwaśniewskim, że tym krajem rządzi rudy i wstrętny człowiek, a wręcz kanalia. I teraz po 10 latach te słowa się sprawdzają idealnie, a pan mu w tym pomaga. Pan mu w tym pomaga. Mógł go pan przyhamować.
Ale
Wprowadziliście demokrację walczącą. Gdzie jest telewizja publiczna? Miała być telewizja publiczna. Pan Śliż, pan Sochajko. Nieraz dobrze, oglądam ich w Polsacie na przykład bardzo często u pani Gozdyry. Dlaczego nie ma telewizji publicznej? Tamta nie była. Nie była publiczna, ale ta jest tym bardziej niepubliczna. I dlaczego przykładowo Kukiz chciał zrobić porządek, nie udało się mu. Pan chciał zrobić, nie udało się mu. Tylko że Kukiz nie pchał się na stołki, a pan na stołek się wepchał. Razem z ludźmi. Obiecał... Zaraz pan się ustosunkuje do tych pytań. Pozbierał pan ludzi odpadki z Platformy niektóre. Mucha nasrała na Platformę, a teraz wiceminister...
dość, dość, dość,
Prosimy o pytanie,
Dziękuję panu za zadanie
dość, dość.
prosimy.
pytania.
Przekracza pan granicę wulgarności, której nawet ja nie przekraczam, jak się zdenerwuję. Więc bardzo proszę, miał pan swoją szansę. Chętnie odpowiem. W momencie, w którym zaczął pan używać wulgaryzmów, skończyła się nasza rozmowa, a raczej pana możliwość wypowiadania się publicznie. Dziękuję bardzo. Teraz ustosunkuję się do tego. Rozumiem, że ma pan potrzebę wylać wszystkie swoje żale i frustracje związane z tym rządem, a ja daję tę szansę, przyjmuję to, natomiast wytłumaczę teraz panu, jeżeli chce pan i jest zainteresowany odpowiedzią na to, co pan powiedział, motywy moich decyzji, dobra? Umowa? To teraz proszę posłuchać. To teraz proszę posłuchać. To teraz proszę posłuchać. Tak? Już? To teraz proszę posłuchać. Mówi pan, że jestem trzecią nogą Tuska, mówią to wszyscy konfederaci i pisowcy, którzy przychodzą na moje spotkania. Przywykłem, nie rusza mnie to. Pamiętam jeszcze hasło z mojej młodości, kiedy nie uczestniczyłem w polityce, kiedy prezydent Lech Wałęsa mówił, że jest prawa noga, lewa, ja jestem pośrodku. Ja chcę bardzo jasno i wyraźnie panu powiedzieć, jak wygląda polityka. Polityka wygląda tak, że kiedy wchodzi się do Sejmu jako trzecia droga, tak jak myśmy weszli, to leżą przed tobą nie nieograniczone z jakiejś sfery wyborów, tylko leżą trzy.
Pierwsza jest taka, robić koalicję z PiS-em. Oni nam to proponowali. Kosiniakowi premiera, nam rząd z 13 ministrami i oni chcieli tylko trzech, żeby tylko nie iść do więzienia. Oni nam to proponowali. Ale myśmy się na to nie zgodzili, bo uważamy, że ich miejsce jest w politycznym czyśćcu. Druga opcja. Druga opcja. Zachowywać się jak Konfederacja, czyli obrazowo mówiąc, siedzieć na murku i sikać raz na lewo, raz na prawo, tak? Przez 4 lata. Świetny pomysł. Wychodzę i mówię, wy źle 8 lat, wy źle 4 lata, czy tam 2 lata, dziękuję, siadam. Sprawczość w polityce? Zerowa. Jak przyjechałem tu do Sącza, z Kosiniakiem zresztą, obiecaliśmy państwu 12 konkretnych rzeczy. Żeby dowieść 12 konkretnych rzeczy, trzeba mieć większość, bo polityka to jest taka sztuka, wie pan, ja sam jestem politykiem od niedawna. Przed telewizorem to można mieć rację, ale jak się jest w polityce, to trzeba mieć i rację, i większość. I żeby załatwić rzeczy, które panu obiecałem, muszę zbudować większość w parlamencie. Przedstawiłem panu dwie opcje, które były do wyboru, zostaje tylko trzecia. Robić koalicję z tymi, z którymi można zbudować większość, bo nie ja tak wybrałem. Jak ja bym miał wybierać, to bym wybrał tak, że Polska 2050 miałaby 231 głosów. Ale Polacy wybrali inaczej. I wybrali Platformę, i wybrali Lewicę, i wybrali nas w trzeciej drodze. I teraz zdecydowaliśmy się to zrobić. Pan mówi, że poszedłem po stołek, nic nie zrobiłem, jestem trzecią nogą, wszystko rozumiem. Niech pan teraz popatrzy na Sejm, którym kieruję od 1,5 roku. To jest nie do poznania instytucja. To jest instytucja, w której zaczęły działać wszystkie procedury demokratyczne, w której PiS i Konfederacja mają na każdym posiedzeniu czytane swoje projekty ustaw. Wszystkie numery dostają numery druków. Wszystkie prawa opozycji są respektowane. W tej chwili idzie zmiana regulaminu Sejmu, za którą tłuką mnie z Platformy i z innych, którzy mówią, znowu opozycja będzie miała więcej do mówienia. Tak, bo opozycja ma prawo mówić w Sejmie. My wygrywamy głosowania, oni są opozycją i mają prawo mówić. I ich prawa powinny być przestrzegane. Czy pan jest ze mną jeszcze w kontakcie i słucha, co mówię? Bo tak się poczułem osamotniony. Chcę powiedzieć panu, że w obszarze mojej odpowiedzialności zrobiłem wszystko, na co się zobowiązałem i o czym mówiłem w listopadzie 23 roku. W moim obszarze odpowiedzialności, jako marszałek Sejmu, konsultacje społeczne, likwidacja zamrażarek. Najpierw jak zlikwidowałem swoją, zobaczyłem, że jest w komisjach. Zmieniliśmy regulamin tak, że została zlikwidowana również ta w komisjach. Otwarty Sejm, 150 tysięcy ludzi z PiS-u, z Konfederacji, z Lewicy, wszystkich przychodzą na wycieczki, na spotkania, na rozmowy, na warsztaty. Mamy dwuletnią kolejkę szkół w programach, które dotyczą edukacji sejmowej. Ale to jest ważne, wie pan, bo pana to już nie interesuje, a ja bym chciał, żeby przyszłe pokolenia żyły W demokracji i żeby to było dla nich ważne. Ja rozumiem, że pan jest wściekły na Tuska i na mnie, że ja stoję blisko Tuska. Tylko teraz powiem panu coś, co pana zaskoczy.
Nie, proszę pana, ja dlatego głosowałem, żeby pan powstrzymał Tuska w niektórych rzeczach.
Ale to ja teraz panu powiem, że pana marzenie jest bliższe spełnienia niż kiedykolwiek. Dlatego, że ja kandyduję przeciwko kandydatowi Donalda Tuska. Rozumie pan to? Przeciwko kandydatowi Donalda Tuska i przeciwko kandydatowi Jarosława Kaczyńskiego. Mam szansę powstrzymać Tuska, jeżeli tylko mi pan pomoże. Okiełznać tego rudowłosego, o którym pan tak pięknie opowiadał. Ja nie wiem, skąd w ogóle te rude włosy, bo wcale rudy nie jest.
Prosimy następne pytanie, bardzo proszę, bardzo proszę.
Tylko łysiejący.
Żeby wszystkich obdzielić. Do tego korytka się dostać przysłowiowego.
O! Ojej, ale drogi panie, ja, jeżeli pan mówi o tym korytku, to ja przy tym korytku nie mam nic.
Dziękujemy panu bardzo. Dziękujemy.
Co ja mam z tego korytka? To ja kładę ustawę, ja, o spółkach Skarbu Państwa, żeby przy korycie nie było ludzi. Słucham? Co?
Dlaczego? I dalej tkwicie przy tym korytku.
Mogę? Oczywiście. Pani posłanka Nowogórska chce wkroczyć na ring. Bardzo proszę.
Tak jest, moi drodzy, jeżeli pozwolicie, co prawda to nie moje spotkanie, tylko marszałka, który kandyduje na prezydenta, ale drogi marszałku, sam widzisz, że Sądecczyzna i cała Polska, której tutaj masz obraz, nie, słuchajcie, stoją ludzie, trzeba sprawić, trzeba zrobić bardzo poważne zadanie, trzeba wypełnić. To zadanie, marszałku, niech wypłynie z Nowego Sącza. Żeby ludzie stali nie jeden koło drugiego, tylko żeby stali razem. Żeby stali razem. Nie jeden obok drugiego, tylko razem. Bo jak będzie razem, to będzie wspólnota. A jak będzie wspólnota, to marszałek może być prezydentem i może zawalczyć o bezpieczną Polskę, Polskę przyszłości dla nas i dla naszych dzieci.
Dziękuję bardzo. Dzięki, Ula. I Mogę? Powiem wam szczerze, bardzo mi się tu podoba. Znaczy wasz temperament sądecki jest miłym ożywieniem na tej trasie. Jestem ciekaw, jakby sobie tutaj radzili pozostali kandydaci z trochę mniejszym temperamentem polemicznym, ale może się kiedyś przekonamy. Tylko niektórym hulajnogi trzeba zablokować.
Panie marszałku.